Zapraszam gorąco na super cenki. Tutaj będą promocje, wyprzedaże, także warto oglądać filmik, bo będę miała na pewno kilka fajnych propozycji. Zaczynamy od dresiku. Przecena z sześćdziesięciu dziewięciu złotych na jedyne trzydzieści dziewięć złotych. Także cena jest wow. Rozmiarki z tych dresików to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć oraz sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Dwa kolorki do wyboru, bardzo klasyczne, bardzo uniwersalne. Już pokazuję dokładnie dresik. Mamy przepiękną bluzę, tutaj z naszyweczką, rękawy takie przedłużane, jakby wystająca koszula, super to wygląda i do tego rewelacyjne spodnie. Fajna taka młodzieżówka. E, spodnie oczywiście na gumie z kieszeniami, szeroka nogawka, czyli modnie, rewelacyjny do szkoły. I tak, aby zamówić kolorek szary, wpisujemy Selmo tysiąc czterysta dwadzieścia cztery i wybrany rozmiar. I oczywiście kolor czarny. Z kolorku czarnego nie mam największego rozmiaru. Pozostałe rozmiarki są oczywiście dostępne. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo tysiąc czterysta dwadzieścia trzy i oczywiście rozmiar, świetna dresóweczka. Teraz propozycja dla chłopca. Cena całego trzyczęściowego zestawu od firmy F dwadzieścia sześć, czyli świetna jakość, za jedyne pięćdziesiąt dziewięć złotych. Mamy przepiękną bluzę na zamek z wilkiem. Do tego mamy longa, więc świetne na teraz, kapturek tutaj podwójny i do tego mamy fantastyczne spodnie. Rozmiarki z tych kompletów to sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem oraz rozmiar sto sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć i dopisujemy rozmiar. Kolejna świetna propozycja dla dziewczynki od firmy F dwadzieścia sześć. Mamy bluzę ze skrzydłami. Skrzydła tutaj są piękne, błyszczące. Kolor granatowy, więc myślę, że dla każdej dziewczynki. Do tego są dresowe spodnie, również ze skrzydłami, takie klasyczne. I do tego mamy jeszcze bluzeczkę longa. Cena całego zestawu to jest jedyne czterdzieści dziewięć złotych. Jak sobie rozłożymy na trzy, trzy, trzy części, to naprawdę wychodzi to rewelacyjnie. Bardzo gorąco polecam firmę F dwadzieścia sześć, także mają Panie gwarancję jakości. I tej rozmiarki, jakie mam, to sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem oraz rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. Ilość oczywiście ograniczona, bo to wyprzedaż. Aby zamówić ten dresik, wpisujemy Selmo tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa i rozmiar. A teraz mam bojówki dziewczęce, taki styl militarny, rewelacyjny na jesień. Mamy kolorek grafitowy, kolor różowy i kolorek khaki. Cena jedyne dziewiętnaście złotych. E, tutaj proszę zobaczyć, jak ładnie do zwykłego t-shirtu i do tego na przykład bucik biały i mamy naprawdę świetną stylóweczkę. Tylko dziewiętnaście złotych. I tak, z kolorku, e, szarego mam rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, e, oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo tysiąc osiemset szesnaście. I rozmiar z koloru różowego mam rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem. Na ten kolor wpisujemy Selmo tysiąc osiemset siedemnaście. I rozmiar i przepiękny kolor oliwkowy, idealny właśnie na jesień, do czarnych gór, do białych. Tutaj rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Aby zamówić te bojówki, wpisujemy Selmo tysiąc osiemset piętnaście. I rozmiar. I kolejne bojóweczki od Happy House'a, tym razem cena, uwaga, piętnaście złotych. Trzy kolory będą do wyboru. One naprawdę przepięknie się układają. Tutaj na wieszaczku, e, ciężko mi jest je pokazać. E, oczywiście tutaj mamy bawełenkę, e, i tak, guma w pasie, paseczek, kieszonki. Fajne te kolorki. Proszę zobaczyć, jak ładnie na przykład do tej bluzeczki wyglądają te musztardowe. Rozmiarki z tych bojówek to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Cena piętnaście złotych. Aby zamówić te spodnie, wpisujemy Selmo tysiąc osiemset dwadzieścia dwa. I rozmiar? Dokładnie w tych samych rozmiarkach mamy kolor oliwkowy, yy, i oliwka to jest Selmo tysiąc osiemset dwadzieścia cztery. I rozmiar? I jeszcze jest kolorek różowy, z kolorku różowego te same rozmiarki, piętnaście złotych, Selmo tysiąc osiemset dwadzieścia trzy i dopisujemy rozmiar. I kolejne propozycje. Bluzeczka za jedyne piętnaście złotych, rozmiar dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, zdecydowanie sto cztery. Aby ją zamówić, wpisujemy Selmo tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem. I rozmiarek piękne dzwony. W rozmiarku również dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery. Zdecydowanie sto cztery. Selmo tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden. I dopisujemy rozmiar. Mega fajna cenka, bo sześćdziesiąt dziewięć złotych z osiemdziesięciu dziewięciu. Produkcja Happy House'a. Mamy piękną spódnicę tutaj z gumą. Zestaw idealnie sprawdzi się na jesień. I mamy kurteczkę jeansową również z taką gumą. Piękny zestaw. Zimą też spódniczkę założymy do grubszych rajstop i ciężkiego buta. No i na wiosnę później też taki zestaw się przyda. Naprawdę rewelacyjna jakość. Rozmiarki sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem oraz rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt dziewięć złotych. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo dwa tysiące dwadzieścia cztery. I rozmiar? Tutaj mam dżinsy w rozmiarze sto sześćdziesiąt cztery. Ten rozmiar będzie też dobry na takie sto sześćdziesiąt cztery na sto siedemdziesiąt. Przepiękny model, mięciusieńki jeans. E, tutaj regulacja oczywiście w pasie. dwadzieścia pięć złotych z racji tego, że tylko jest rozmiar sto sześćdziesiąt cztery, tak? Aby zamówić te spodnie, wpisujemy Selmo dwa tysiące trzysta cztery. I oczywiście rozmiarek.
I na sam koniec filmiku bluzeczki. Myślę, że przydadzą się na przykład do przedszkola. Tylko dziesięć złotych. Świetna bawełenka turecka z dodatkiem elastanu. Naprawdę polecam tą jakość. I tak, e, tutaj biała bluzeczka w rozmiarkach dziewięć osiem na sto cztery lub sto szesnaście na sto dwadzieścia dwa, cena dziesięć złotych. Aby zamówić tą bluzeczkę, wpisujemy Selmo dwa tysiące sto czterdzieści jeden i rozmiar. Kolejna bluzeczka w rozmiarze sto cztery na sto dziesięć lub sto szesnaście na sto dwadzieścia dwa. Selmo dwa tysiące sto czterdzieści. I rozmiar fiolecik w rozmiarze sto cztery na sto dziesięć, Selmo dwa tysiące sto trzydzieści osiem. I wpisujemy rozmiar. Taka bluzeczka w rozmiarze sto szesnaście na sto dwadzieścia dwa, Selmo dwa tysiące sto trzydzieści sześć. I rozmiar, tutaj mamy rozmiarek sto cztery na sto dziesięć, sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto szesnaście na sto dwadzieścia dwa. Selmo dwa tysiące sto trzydzieści pięć. I rozmiar i miętowa w rozmiarze sto cztery na sto dziesięć, sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto szesnaście na sto dwadzieścia dwa. Selmo dwa tysiące sto trzydzieści cztery i oczywiście rozmiar, cena dziesięć złotych.